Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego po pięćdziesiątym roku życia ciało reaguje inaczej niż kiedyś? Dlaczego skóra staje się bardziej wrażliwa, a to, co kiedyś było oczywiste, wymaga dziś nieco więcej troski i dbałości? To wcale nie jest oznaka słabości ani starzenia się w klasycznym sensie. To po prostu naturalny etap biologiczny, który można przejść z klasą, wiedzą i świadomością. Napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Jestem doktor Monika Wójcik, specjalistka w dziedzinie urologii i geriatrii. Od ponad dwudziestu lat pomagam mężczyznom w całej Polsce zachować zdrowie, energię i pewność siebie mimo upływu lat. I dziś chciałabym porozmawiać z panami o czymś bardzo ważnym, o czym na co dzień prawie się nie mówi, o tym, jak dbać o delikatne tkanki w sposób naturalny, bez tabletek, bez sztucznych wspomagaczy, a jedynie z pomocą tego, co daje nam natura. Bo widzicie, wraz z wiekiem w organizmie mężczyzny zachodzą konkretne zmiany. Skóra traci część naturalnych olejów ochronnych, które w młodości utrzymywały ją miękką i elastyczną. Gruczoły łojowe, które w wieku dwudziestu czy trzydziestu lat pracowały jak dobrze naoliwiona maszyna, po pięćdziesiątce zwalniają swoje tempo nawet o połowę. To sprawia, że skóra wrażliwych okolic staje się cieńsza, bardziej podatna na podrażnienia i wolniej się regeneruje. Pamiętam pana Tomasza z Poznania, sześćdziesięcioletniego emerytowanego inżyniera, który przyszedł do mnie z problemem nie tyle zdrowotnym, co, jak sam to określił, życiowym. Powiedział: Pani doktor, ja niczego nie zaniedbuję, ale zauważyłem, że moja skóra jest sucha, wrażliwa, a to powoduje dyskomfort. Czy to już starość? Odpowiedziałam mu wtedy, że to nie starość, tylko brak odpowiedniego nawilżenia i pielęgnacji, o której mężczyźni rzadko myślą. To trochę tak, jak z drewnianym stołem w polskim domu. Jeśli przez lata go nie olejujemy, traci połysk, wysycha, pęka. Ale jeśli raz na jakiś czas wętrzemy w drewno odrobinę naturalnego oleju, odżyje, odzyska głębię i trwałość. Tak samo jest z naszą skórą. Potrzebuje troski, regularnej, ale mądrej. Z wiekiem również maleje produkcja kolagenu, tego białka, które nadaje skórze jędrność i elastyczność. Coś, co dawniej regenerowało się z dnia na dzień, teraz potrzebuje kilku dni, a czasem tygodni. To naturalny proces, który można jednak spowolnić, wspierając skórę od zewnątrz odpowiednimi składnikami odżywczymi.
Ale to nie tylko kwestia skóry. Zmiany dotyczą także mikrokrążenia, czyli tego, jak krew dopływa do tkanek. Im słabszy przepływ, tym trudniej o prawidłowe odżywienie komórek, a co za tym idzie, o zachowanie dobrej kondycji tkanek. I właśnie tu zaczyna się rola naturalnych olejów. Nie jako chwilowej pomocy, lecz jako codziennego rytuału pielęgnacyjnego, który naprawdę wspiera zdrowie i komfort. W dalszej części filmu pokażę, jakie naturalne oleje najlepiej wspierają skórę mężczyzny po pięćdziesiątce i jak prawidłowo je stosować, by przyniosły nie tylko ulgę, ale też widoczne efekty. Bo, drodzy panowie, prawda jest taka, zadbana skóra to nie luksus. To element zdrowia, który wpływa na samopoczucie, pewność siebie i relacje z innymi. I o tym właśnie dziś porozmawiamy. Kiedy rozmawiam z moimi pacjentami, często słyszę: pani doktor, ale po co te naturalne oleje? Przecież w drogeriach jest tyle nowoczesnych preparatów, które obiecują cuda. I właśnie wtedy tłumaczę, że to, co naturalne, często działa najgłębiej i najbezpieczniej. Bo skóra nie potrzebuje chemii, potrzebuje odżywienia, ochrony i delikatności. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że większość komercyjnych środków do pielęgnacji, nawet tych reklamowanych jako dla skóry wrażliwej, zawiera substancje, które mogą ją przesuszać lub podrażniać. Parafina, sztuczne zapachy, gliceryna, alkohol to składniki, które dają chwilowy efekt gładkości, ale na dłuższą metę osłabiają naturalną barierę skóry. A przecież chodzi o coś zupełnie innego, o odbudowę, wzmocnienie i regenerację. Dlatego coraz częściej wracamy do tego, co nasze babcie znały od dawna, do czystych, naturalnych olejów. Bo w naturze kryje się mądrość, której nie da się podrobić w laboratorium. Najbardziej uniwersalnym i lubianym przez moich pacjentów jest olej kokosowy. To prawdziwy klasyk, którego działanie sięga głęboko pod powierzchnię skóry. Zawiera kwas laurynowy, witaminę E i średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które odżywiają tkanki, poprawiają elastyczność i pomagają utrzymać zdrowe mikrokrążenie. Co ciekawe, pan Marek z Gdyni, który trafił do mnie z problemem suchości i nadwrażliwości skóry, po trzech tygodniach regularnego stosowania oleju kokosowego powiedział: Pani doktor, to jakbym odmłodniał o dziesięć lat. Skóra w końcu jest miękka i spokojna. Olej kokosowy ma też niezwykle przyjemny zapach, delikatny, ciepły, który może się kojarzyć z wakacjami nad Bałtykiem, kiedy wiatr niesie słony aromat morza. Działa też antybakteryjnie i przeciwzapalnie, dlatego pomaga zapobiegać drobnym podrażnieniom, które z wiekiem mogą pojawiać się częściej.
Kolejnym skarbem natury jest olej ze słodkich migdałów. To lekki, szybko wchłaniający się olej, który jest niczym balsam dla nerwów i naczyń krwionośnych. Zawiera nie tylko witaminę E, ale też witaminy z grupy B, które wspierają regenerację i zdrowie włókien nerwowych. Dzięki temu regularne stosowanie może poprawiać wrażliwość skóry, co wielu mężczyzn po pięćdziesiątce odczuwa jako powrót życia do tkanek, które wcześniej wydawały się ospałe i mało reaktywne. Pamiętam pana Henryka z Krakowa, nauczyciela historii, który po czterdziestu latach pracy w szkole przeszedł na emeryturę. Przyszedł do mnie z pytaniem: pani doktor, czy ja mogę jeszcze coś zrobić, żeby poczuć się sobą? Zaleciłam mu właśnie olej ze słodkich migdałów. Po miesiącu wrócił z uśmiechem. Nie wiem, czy to magia, czy nauka, ale działa. Nie mogę też pominąć oleju z pestek winogron. To jeden z moich ulubionych przykładów na to, że lekkość może iść w parze z siłą. Ten olej jest pełen antyoksydantów, zwłaszcza proantocyjanidyn, które wzmacniają ściany naczyń krwionośnych i poprawiają krążenie. To właśnie lepsze ukrwienie sprawia, że skóra staje się bardziej sprężysta, a tkanki zdrowsze i bardziej odporne. Wyobraźcie sobie, że te naturalne składniki działają jak zastrzyk świeżego powietrza dla komórek. One nie tylko natłuszczają powierzchnię, ale przenikają w głąb, dostarczając skórze energii i składników potrzebnych do odnowy. To trochę jak dobre, domowe jedzenie, nie wystarczy zjeść coś pięknego na talerzu. Liczy się to, co naprawdę odżywia od środka. Olej z pestek winogron ma jeszcze jedną zaletę, reguluje produkcję naturalnego sebum. To znaczy, że jeśli ktoś ma skłonność do przetłuszczania się skóry, olej ten potrafi przywrócić równowagę. U wielu moich pacjentów to był przełom, skóra przestała być jednocześnie sucha i błyszcząca, a stała się po prostu zdrowa i zrównoważona. W następnej części opowiem o dwóch wyjątkowych olejach, które zasługują na szczególną uwagę, o oleju jojoba i oleju arganowym. Oba potrafią działać niemal jak naturalny lifting skóry, przywracając jej jędrność, miękkość i zdrowy kolor. Bo, drodzy panowie, pielęgnacja to nie kosmetyka. To profilaktyka zdrowia. Tak jak codziennie myjemy zęby, tak samo warto codziennie zadbać o skórę, szczególnie tam, gdzie jest najcieńsza i najbardziej wrażliwa. Zawsze powtarzam moim pacjentom, że ciało po pięćdziesiątce nie potrzebuje cudów. Potrzebuje mądrości.
I właśnie ta mądrość kryje się w olejach takich jak jojoba i arganowy, dwóch niezwykłych darach natury, które potrafią odmienić kondycję skóry mężczyzny w każdym wieku. Kiedy pierwszy raz wspomniałam o oleju jojoba panu Romanowi z Wrocławia, spojrzał na mnie z niedowierzaniem i zapytał: Pani doktor, a co to w ogóle jest? Jakaś egzotyczna nowinka. Uśmiechnęłam się i odpowiedziałam: nie nowinka, tylko mały cud natury. Bo choć jojoba pochodzi z pustynnych rejonów, jej właściwości są tak uniwersalne, że doskonale sprawdzają się także w naszym polskim klimacie, zwłaszcza zimą, kiedy powietrze jest suche, a skóra traci wilgoć szybciej niż liście spadają z drzew na plantach w Krakowie. Olej jojoba nie jest tak naprawdę olejem, lecz woskiem płynnym, bardzo zbliżonym do naturalnego sebum produkowanego przez ludzką skórę. Dlatego organizm rozpoznaje go jako coś swojego. Nie podrażnia, nie zapycha porów, nie zostawia tłustej warstwy, tylko subtelnie odżywia i reguluje. Jeśli ciało produkuje za mało sebum, jojoba to uzupełni. Jeśli produkuje za dużo, jojoba wysyła skórze sygnał, by zwolniła tempo. To jak naturalny, biologiczny balans. U wielu mężczyzn po pięćdziesiątce ten balans jest właśnie zaburzony. Gruczoły łojowe pracują zbyt wolno, a skóra traci zdolność samonawilżania. I tu jojoba wchodzi do akcji jak dobrze wyszkolony ratownik na plaży w Sopocie, nie robi zamieszania, ale skutecznie przywraca porządek. Jojoba zawiera również witaminy E, B, cynk i miedź, składniki, które wspierają regenerację tkanek, zdrowie naczyń i układu nerwowego. Z mojego doświadczenia wynika, że mężczyźni, którzy regularnie stosują jojobę przez kilka tygodni, zauważają nie tylko lepszą kondycję skóry, ale także wyraźne zmniejszenie podrażnień i uczucia suchości. Pan Waldemar z Katowic, sześćdziesięciopięcioletni kierowca ciężarówki, powiedział mi po miesiącu stosowania: Pani doktor, pierwszy raz od lat nie mam żadnego pieczenia ani szorstkości. Skóra jest jak nowa. I właśnie o to chodzi, o prostą, naturalną ulgę, która nie wymaga drogich kremów ani skomplikowanych zabiegów. Drugim klejnotem w świecie naturalnej pielęgnacji jest olej arganowy. Czasem nazywany złotem Maroka, ale ja wolę mówić o nim po prostu olej dojrzałości, bo właśnie dojrzała skóra potrzebuje jego działania najbardziej. To olej pełen witaminy E, nienasyconych kwasów tłuszczowych i naturalnych antyoksydantów, które wzmacniają elastyczność i wspierają procesy regeneracji. Wyobraźcie sobie drewno w starym dworku z biegiem lat traci połysk, pęka, ale jeśli ktoś je regularnie pielęgnuje, nabiera nowego życia.
Tak samo działa olej arganowy na skórę. Wnika głęboko, nawilża od środka, a przy tym tworzy delikatną ochronną warstwę, która zapobiega utracie wilgoci. Jego wyjątkową cechą jest zawartość skwalenu i kwasu ferulowego, substancji, które poprawiają funkcję naczyń krwionośnych i dotlenienie tkanek. Dzięki temu skóra wygląda zdrowiej, a komórki mają więcej energii do odnowy. U mężczyzn po pięćdziesiątce to ogromna różnica, bo to właśnie wtedy naturalny przepływ krwi w drobnych naczyniach zaczyna się obniżać. Olej arganowy działa jak dobrze zbilansowana dieta dla skóry. Nie tylko nawilża, ale też uczy komórki, jak się regenerować. Po kilku tygodniach stosowania cera nabiera świeżości, a delikatne podrażnienia stają się rzadsze. To szczególnie cenne dla panów, którzy często się golą lub których skóra źle reaguje na zmiany temperatury, a przecież polska zima potrafi dać w kość. Pani Ewa, żona jednego z moich pacjentów, powiedziała mi kiedyś z uśmiechem: Pani doktor, mój mąż wygląda młodziej, a ja zaczęłam podkradać mu ten olejek do twarzy. I to najlepszy dowód, że dobra pielęgnacja nie zna płci, zna tylko potrzeby skóry. Warto pamiętać, że zarówno jojoba, jak i arganowy są bardzo wydajne. Wystarczy kilka kropel dziennie, rozgrzanych między dłońmi, by skóra wchłonęła to, czego potrzebuje. A jeśli doda się do tego odrobinę cierpliwości i regularności, efekty przychodzą same. W kolejnej części opowiem dokładnie, jak stosować te oleje, w jakiej ilości, kiedy i w jaki sposób, by wspierały zdrowie skóry i poprawiały krążenie w sposób naturalny i bezpieczny. Bo jak często powtarzam moim pacjentom, to nie ilość, lecz sposób użycia decyduje o efekcie. I o tym właśnie porozmawiamy za chwilę. Wielu panów pyta mnie: pani doktor, skoro już wiem, które oleje są najlepsze, to jak mam je stosować, żeby to miało sens? I to bardzo dobre pytanie, bo jak w każdej dziedzinie liczy się nie tylko co robimy, ale jak to robimy. Najważniejsza zasada brzmi: zawsze zaczynaj od czystości i spokoju. Skóra musi być czysta, sucha i rozgrzana tak jak drewno, które przygotowuje się do polerowania. Czysta powierzchnia pozwala olejowi wniknąć głębiej, a ciepło sprawia, że jego składniki aktywne lepiej się wchłaniają. Dlatego najlepiej stosować oleje po kąpieli, gdy skóra jest jeszcze lekko wilgotna i ciepła.
Wystarczy naprawdę niewielka ilość, pół łyżeczki do herbaty. To mniej, niż większość osób przypuszcza. Zbyt duża ilość oleju nie przyspieszy efektu, a wręcz przeciwnie, może sprawić, że skóra nie zdąży go dobrze wchłonąć. Warto pamiętać, że te naturalne substancje są bardzo skoncentrowane. Lepiej dodać kroplę więcej w trakcie, niż od razu przesadzić. Zawsze polecam, by najpierw rozgrzać olej w dłoniach, potrzeć je delikatnie o siebie przez kilka sekund. To sprawia, że temperatura oleju zbliża się do ciepła ciała, a aplikacja staje się przyjemniejsza i bardziej równomierna. To drobny gest, ale robi ogromną różnicę. Częstym błędem, który widzę u mężczyzn, jest używanie przypadkowych olejków z marketu. Tymczasem, jeśli już inwestujemy w pielęgnację, wybierajmy produkty czyste, tłoczone na zimno, nierafinowane. Tylko wtedy zachowują one pełnię swoich właściwości. Na polskim rynku jest dziś coraz więcej dobrych marek, można je znaleźć nawet w aptekach lub sklepach ekologicznych. Zanim jednak włączymy jakikolwiek olej do codziennej pielęgnacji, warto zrobić test alergiczny na przykład na wewnętrznej stronie przedramienia. Nakładamy odrobinę i obserwujemy przez dwadzieścia cztery godziny. Jeśli nie ma zaczerwienienia ani swędzenia, możemy śmiało korzystać. Uczyłam też moich pacjentów, by pamiętali o czystości narzędzi i pojemników. Olej należy przechowywać w chłodnym, ciemnym miejscu, najlepiej w szklanej buteleczce z zakrętką. Unikajmy plastikowych opakowań, bo z czasem mogą wchodzić w reakcję z olejem i zmieniać jego zapach czy kolor. Jeśli olej zaczyna pachnieć inaczej niż zwykle, ma mętny odcień lub gęstnieje, to znak, że należy go wyrzucić. Lepiej kupić nową butelkę, niż ryzykować podrażnienie skóry. Niektórzy panowie pytają, czy można mieszać różne oleje. Oczywiście, że tak, ale z umiarem. Dla przykładu, połączenie oleju jojoba z odrobiną arganowego tworzy idealną mieszankę dla skóry dojrzałej. Jojoba reguluje nawilżenie, a argan odżywia i poprawia elastyczność. Jeśli zależy nam na dodatkowym działaniu przeciwzapalnym, można dodać kilka kropel oleju z pestek winogron. Ale uwaga, wszystko w proporcjach. Dwie łyżeczki jojoby, pół łyżeczki arganowego i kilka kropel winogronowego to zestaw, który wystarczy na tydzień regularnego stosowania. Trzymany w ciemnym słoiczku zachowa świeżość i pełnię właściwości. Nie zalecam natomiast dodawania olejków eterycznych, takich jak mięta czy lawenda, jeśli nie mamy doświadczenia.
Są bardzo silnie skoncentrowane i mogą wywołać podrażnienia w delikatnych okolicach. Jeśli już ktoś chce spróbować, powinien trzymać się zasady. Jedna kropla olejku eterycznego na jedną łyżkę stołową oleju bazowego. Nigdy więcej. Wielu moich pacjentów wprowadza stosowanie olejów jako element codziennego rytuału. Pan Zbigniew z Torunia opowiadał mi, że robi to wieczorem, po prysznicu, przy dźwiękach ulubionej muzyki. To jak chwila dla siebie, pani doktor, mówił, po całym dniu pracy, po prostu oddech. I właśnie o to chodzi. O spokój, o troskę o siebie, o mały moment uważności. Kiedy pielęgnacja przestaje być obowiązkiem, a staje się przyjemnością, ciało reaguje inaczej. Skóra szybciej się regeneruje, krążenie się poprawia, a całe samopoczucie idzie w górę. To dlatego nazywam tę praktykę nie kosmetyką, ale profilaktyką zdrowia. W następnej części porozmawiamy o tym, jak włączyć oleje w dłuższą rutynę regeneracyjną, taką, która przynosi trwałe efekty w ciągu kilku tygodni. Bo regularność i cierpliwość to dwa sekrety, które odróżniają chwilową poprawę od prawdziwej zmiany. Kiedy panowie pytają mnie, pani doktor, jak długo trzeba czekać, żeby zobaczyć efekty, odpowiadam z uśmiechem, dajcie sobie trzydzieści dni. Tylko tyle i aż tyle. Bo właśnie po miesiącu regularnej pielęgnacji naturalnymi olejami dzieje się coś wyjątkowego. Skóra zaczyna odzyskiwać równowagę, mikrokrążenie się poprawia, a tkanki, nawet te najbardziej delikatne, stają się zdrowsze, silniejsze i bardziej odporne. Nie chodzi tu o cud, tylko o biologię. Skóra potrzebuje czasu, by się odbudować. Komórki potrzebują regularnych dawek witaminy E, kwasów tłuszczowych i minerałów. Jeśli codziennie przez trzydzieści dni dajesz im to, czego potrzebują, one odwdzięczają się w sposób widoczny. Znika przesuszenie, znika szorstkość, a pojawia się miękkość, której wielu mężczyzn nie czuło od lat. Pan Andrzej z Lublina, pięćdziesięciosiedmioletni muzyk, powiedział mi po miesiącu: nie spodziewałem się, że coś tak prostego może tak wiele zmienić. To jakby moja skóra w końcu odetchnęła. I rzeczywiście, często to właśnie pierwsze słowo, jakie słyszę od pacjentów, ulga. Ulga, że można zadbać o siebie bez stresu, bez chemii, bez wstydu. trzydzieści dni to też czas, by pielęgnacja przestała być eksperymentem, a stała się nawykiem. Bo w pielęgnacji, podobnie jak w życiu, kluczem jest regularność. Tak jak nie wystarczy raz w roku iść na spacer, by zadbać o serce, tak samo nie wystarczy jednorazowa aplikacja oleju, by zadbać o skórę. Trzeba wprowadzić to w rytm dnia.
Wielu moich pacjentów mówi, że ten rytuał wieczornego nakładania oleju stał się ich sposobem na wyciszenie. Pan Adam z Białegostoku opowiadał, że to jego moment spokoju, dzieci już śpią, świat milknie, a on przez kilka minut po prostu skupia się na sobie. To nie tylko pielęgnacja skóry. To pielęgnacja spokoju, uważności i relacji z własnym ciałem. Po trzech, czterech tygodniach skóra staje się bardziej odporna na podrażnienia. Krążenie się poprawia, a to przekłada się na lepsze dotlenienie tkanek. Mężczyźni często zauważają, że czują się bardziej komfortowo, a nawet bardziej pewni siebie. Bo prawdziwe zdrowie zaczyna się nie od siły mięśni, ale od dbałości o detale, o codzienną harmonię ciała. Z czasem można eksperymentować z różnymi olejami. Jedni zakochują się w lekkości oleju z pestek winogron, inni wolą gęstość i ciepło kokosowego. Ale najważniejsze, by wybrać ten, który naprawdę nam odpowiada. To trochę jak z polskim żurkiem, każdy ma swój ulubiony przepis, ale idea jest ta sama, coś prostego, co daje siłę. Warto też pamiętać, że naturalne oleje wspierają nie tylko skórę, ale też ogólne samopoczucie. Ich zapach, rytuał wmasowywania, chwila spokoju to wszystko wpływa na układ nerwowy, redukuje napięcie i poprawia nastrój. To dowód, że troska o ciało i troska o psychikę to dwie strony tej samej monety. Drodzy panowie, jeśli mogę zostawić was z jedną myślą, to z tą. Troska o siebie to nie luksus, to obowiązek wobec własnego zdrowia. Nie trzeba mieć dwudziestu lat, by czuć się dobrze we własnym ciele. Wystarczy mieć odrobinę wiedzy, cierpliwości i konsekwencji. Zacznijcie dziś. Wybierzcie jeden olej kokosowy, jojoba, arganowy, z pestek winogron lub ze słodkich migdałów. Stosujcie go regularnie przez trzydzieści dni. Obserwujcie zmiany. A kiedy zobaczycie różnicę nie tylko w wyglądzie, ale i w samopoczuciu, zrozumiecie, że warto było poświęcić te kilka minut dziennie. Bo ciało, o które się dba, odpłaca się wdzięcznością. Skóra odzyskuje blask, krążenie się poprawia, a energia wraca cicho, powoli, ale pewnie. A jeśli dzięki temu poczujecie się lepiej, to znaczy, że natura znowu wygrała.